Lubię bardzo wdawać się w dyskusję, bo tak jak mówię, jeśli jest to krytyka konstruktywna, to ja nie mam problemu w tym, żeby przyznać się, że mogę być w błędzie czy coś. Bardzo spodobała mi się dyskusja, którą przeprowadziłem z jedną osobą, bo ja jestem dużym fanem korzystania z substancji, używania ich jako narzędzia, szczególnie substancji psychodelicznych, bo wiele razy naprawdę pomagały mi się te substancje otwierać. Czasami nawet zwykły alkohol, to właśnie do tego też dojdę. Że czasami nawet zwykły alkohol pomagał mi po prostu przebić tą granicę. Jakby jest ta rzecz, którą ciężko jest wyrzucić z siebie i nagle jesteś akurat w takim stanie, który pomaga ci wyrzucić ją z siebie. I jest ci z tym po prostu lżej. Ta osoba miała takie podejście, że każde używanie substancji w kontekście terapii to zwykła narkomania. Generalnie myśl przewodnia tej osoby była taka, że tylko terapia z psychologiem może ci faktycznie pomóc. I jak się nad tym zastanowię, to jeśli jest naprawdę dobry psycholog, który potrafi zejść do głębi ciebie i wyciągnąć tą rzecz, bez tego, że ty musisz być pod wpływem czegoś, to jest to bardziej pozytywne niż używanie substancji, żeby osiągnąć to samo, nie? Nie krzywdzisz siebie w żaden sposób, żeby wyrzucić to. Wydaje mi się, że substancje psychodeliczne nie mają takiego krzywdzącego efektu. No fajnie jest pooglądać te dokumenty i usłyszeć od takich osób, które są naprawdę sukcesywne w kontekście sztuki, czy psychologii, czy czegokolwiek, które mówią, że te substancje naprawdę były pomocne. Ale być może my wszyscy jesteśmy w błędzie, jesteśmy zwykłymi ćpunami. Ludzie z takim podejściem. Sure, może tak być. Ja zwyczajnie dzielę się swoim doświadczeniem. Były takie momenty w moim życiu, gdzie używałem tych substancji, nawet jeśli robiłem to właśnie rekreacyjnie. Miałem takie tak jak ostatnio na festiwal pojechałem. Nie miałem zamiar tam pojechać na ten festiwal i przerobić jakieś głębokie rzeczy, tylko miałem po prostu... Chciałem się pobawić w tym klimacie. I jest jeszcze jedno miejsce, do którego w przyszłym roku będę bił. I też pewnie użyję tam substancji, po to, żeby jakoś doświadczyć tego w ten taki interesujący sposób. I nie widzę z tym problemu, szczerze. Jakby wszyscy jako ludzie mamy swoje jakieś wajsy.
I ktoś, kto na pewno naciska na to, że nie powinienem tak robić, na pewno też ma jakiegoś swojego papieroska, którego lubi zapalić, albo piwko, które lubi wypić, czy cokolwiek. Ja po prostu wybieram to. Czy jestem jakimś narkomanem z tego powodu? No jeśli jest wygodniej ci to tak określić. Szczególnie, że słowo narkotyk nie ma twardej definicji, no to fajn. Ja przynajmniej tak, jak wpisałem w Google narkotyk, kłóciłem się z koleżanką o to i narkotyk nie ma twardej definicji z tego, co Google mi powiedział. Więc to jest moje zdanie, nie? I ze swojego doświadczenia byłem w takich sytuacjach, w których te substancje mi pomagały. Powiedzmy tak o. Jeśli ktoś jest niesamowicie zamknięty w sobie i wyślesz tą osobę do psychologa, to bardzo często ta osoba będzie się starała tak dookoła obchodzić ten temat i może być na 100 iluś terapiach i każda z tych terapii to będzie po prostu jakieś takie dążenie dookoła niż do sedna. Tak jak w sumie ja robię w tych podcastach po części. Ja wiem, gdzie jest taki główny, potężny problem, tylko nie jestem po prostu śmiały na tyle, żeby się otworzyć, szczególnie przed ludźmi, którzy mogą wykorzystać to i zaatakować mnie. Więc nie jestem jeszcze na tyle, tak jak powiedzmy te inne komentarze, które biją do niektórych aspektów mnie, potrafię sobie z nimi poradzić. Tak wydaje mi się, że gdybym naprawdę tak prawdziwego siebie przedstawił, tak kompletnie zdejmując cokolwiek, co prawdopodobnie by też do łez doprowadziło. Jeśli ktoś by na przykład, wiecie, napisał coś tam, a ty jesteś pizdą, bo płaczesz czy coś, to bym miał takie, że być może wziąłbym to za prawdę. Nie wiem, jak to jest, po prostu na razie jeszcze się nie czuję komfortowo z tym, żeby tak się mocno otworzyć. Tak samo ktoś, kto idzie właśnie na terapię, mimo tego, że wiem, że sedno tego by było dopiero, wydaje mi się, pomocne, ale to w swoim czasie. Sedno tych terapii wszystkich, jeśli ktoś nie jest w stanie z samym sobą na tyle nie jest komfortowy, żeby otworzyć się po prostu przed tą obcą osobą, no to wtedy mi się wydaje, że wtedy to jest punkt, w którym te substancje są w stanie pomóc. Bo nawet będąc takim wobbly czy chuj wie, w jakimś alternatywnym stanie świadomości, wtedy być może przestajesz zwracać uwagę na jakieś konsekwencje takie. Powiedzmy, byłem z moją dziewczyną w rocznicę na W głowie się nie mieści 2. I tam była anxiety, kolejna emocja. Anxiety robiła coś takiego, że z jednej strony była bardzo pomocna, bo tworzyła jakieś wizje w głowie takich złych scenariuszy, które mogą się stać i jej zadaniem było po części chronić Riley, nie? Tymczasem ta sama funkcja sprawiała, że Riley rosła w takiej właśnie Jej tożsamość stała się taka anxious. Tam właśnie nie ma dobrego słowa, oni nazwali ją spina, ale to nie jest to. Jakby anxiety to jest ciężko jest to przetłumaczyć na polglish, na polski. Więc po prostu anxiety tworzyło te takie scenariusze różne i czasami tworzyło ich zbyt dużo i stawało się mniej pomocne niż bardziej pomocne. I tak samo jest u mnie, nie? Ja właśnie tworzę te wszystkie scenariusze, że jeśli bym się faktycznie otworzył w ten czy inny sposób, to by to było destruktywne. To by to było moim upadkiem, nie? Żebym nie pozbierał się po prostu z konsekwencji tego czegoś. Ale to nie musi być prawda i być może przyjdzie taki dzień, gdzie się po prostu tym podzielę i wtedy zaczniemy taką fajną dyskusję. I tak jak właśnie ten ziomuś mówił, że leczenie się substancjami to zwykła narkomania. Okej, fajnie, jeśli taki opis jest dla ciebie najbardziej rezonuje z twoimi przekonaniami, to w porządku. Ale z drugiej strony ma to pozytywne efekty, bo nawet po tej rocznicy, jak zaczęliśmy winko pić i tak dalej, to doszliśmy do takiego punktu, w którym nagle moja dziewczyna powiedziała mi coś, co powiedziała tylko jeszcze jednej osobie, to jak postrzega całe swoje życie, takie, to powiedziała, że to jest najbardziej fundamentalna prawda, w jaką ona wierzy. I to mnie bardzo mocno uderzyło, jakby byłem w stanie zobaczyć, że ja też patrzę, że widzę to po prostu. Ale nigdy nie byłem w stanie jakby tego zupełnie wyciągnąć na powierzchnię mojej świadomości i ujrzeć tak. Tylko po prostu gdzieś to było na zapleczu. I kiedy ona mi to powiedziała, no to to naprawdę zburzyło mury pomiędzy nami, mam wrażenie. I tak samo ja, kolejny raz otwierając się przed nią, doznałem takiej ulgi lekkiej. I nawet mój psycholog mi powiedział, że czasami ten alkohol, jeśli pomaga ci się otworzyć w ten sposób, to nie widzi w tym problemu. Może powinniście mu licencję zabrać, jeśli się myli, ale ja tak nie uważam. Ja uważam, że w tym ludzkim doświadczeniu odkąd się pamięta, alkohol czynił jakąś tam rolę w tym. Nadużywanie jakiejkolwiek substancji będzie miało taki sam efekt, nie? Będzie niszczyło ciebie.
Ale to nie znaczy, że ta substancja zawsze musi mieć negatywny skutek. Znaczy okej, zawsze ma. Tak, fizycznie zawsze ma. Ale to jest po prostu jeden aspekt, który będzie leżał, ale inne aspekty mogą faktycznie być uwolnione. No i tak, no i ten jeszcze jakąś dyskusję właśnie w komentarzach odbyłem z człowiekiem, który mówił, że czego to człowiek nie wymyśli, żeby się nie naćpać. Jakby to mogłoby być bardzo szkodliwe, jeśli ktoś by sobie wmówił, że a ja to robię tylko i wyłącznie po to, bo wiem, że to mi pomaga. Jakby ja nie mam takiego podejścia. Ja po prostu stwierdzam to, co się dzieje. Jakby ja tego winka z moją dziewczyną, ja nie lubię pić. Ale mieliśmy rocznicę i ona dostała winko na pożegnanie z pracy, więc wypiliśmy to winko. Ja jakby pijąc je, chciałem po prostu odbyć taką celebrację tego, że już jesteśmy rok ze sobą. I efekt tego był taki, że ostatecznie na koniec dnia powiedziała mi coś tak głębokiego o sobie. To nie jest tak, że zaczęliśmy pić, bo ja chciałem wyciągnąć z niej tą rzecz. Albo chciałem wyrzucić coś z siebie. Tylko po prostu zaczęliśmy pić, bo zaczęliśmy pić, bo to jest it's fun. Efekt był inny. Znaczy, był fun też, ale jakby efekt uboczny był taki, że przy okazji łatwiej było się otworzyć. Więc to nie jest tak, że ja staram się usprawiedliwić jakieś właśnie nałogi. Po prostu stwierdzam to, czego doświadczam potem. I jakby rozumiem, jeśli, bo to mógłby być duży problem, ale ja jestem świadom tego, jak to u mnie wygląda i ile czasu poświęciłem na to, żeby te nałogi były pod kontrolą. Bo to też się wywodzi z takiego jakby, z takiego wielkiego cyklu, nie? Też o tym rozmawiałem z nią. Że jak jest się dzieckiem i się przechodzi przez jakieś trudne rzeczy, to bardzo często tacy ludzie, takie dzieci, które dorastają później, kierują się w stronę substancji, jakiegoś alkoholizmu czy narkotyków, bo chcą po prostu nie myśleć o tym, zaretuszować to, jakby przykryć to czymś. I tak było przez długi czas w moim życiu.
Że ja wszystkie problemy, które miałem, przykrywałem właśnie różnymi substancjami. Szczególnie weedem, powiedzmy. Weed mi służył za coś takiego, bo był najprzyjemniejszy i najbardziej mi pomagał jakby też wznieść się na jakiś taki pozytywny pułap, który sprawiał, że nie miałem zmartwień, że te zmartwienia były bardzo ignorowane, a zarazem sprawiały to były właśnie zmartwienia, pomimo tego, że właśnie były takie destruktywne dla mnie, to z drugiej strony to jest to jak działało to anxiety, nie? W tym filmie. Że te zmartwienia sprawiały, że były jakieś aspekty mojego życia, które wymagały naprawy. Ale były to przytłaczające aspekty i ja nie byłem na tyle silny, żeby sobie poradzić z tymi aspektami. Więc je przykrywałem i udawałem, że one nie istnieją. Tymczasem jak przestałem nadużywać weedu, te rzeczy zaczęły wypływać i czasami później dlatego ludzie nie chcą przestawać, bo to jeszcze jest jeszcze bardziej przytłaczające, bo opóźniony konflikt to konflikt zmultiplifikowany. Więc tak samo jest z tym, nie? Że im bardziej się to opóźnia, tym cięższe się to wydaje. Ale później jak te rzeczy wypłynęły i jakoś tak krok po kroczku zacząłem sobie z nimi radzić, to ostatecznie doprowadziłem siebie do punktu, w którym czuję się lepiej z tym wszystkim. Ale przez długi czas właśnie tak nie było. Przez długi czas używałem tych substancji, żeby po prostu... Czasami to bym wypływało z jakiegoś miejsca nienawiści albo z takiego nihilizmu. Po prostu miałem wrażenie, że moje życie jest tak zjebane, tak bardzo było to wmawiane przez wiele osób dookoła. Później napędziło tę korbkę, która działała na własnej energii i sam zaczynałem po prostu wierzyć w te wszystkie negatywne rzeczy, które mówiłem o sobie, więc stwierdziłem, jestem zwykłym śmieciem po prostu, więc będę się zachowywał jak zwykły śmieć. Nie ma nic pozytywnego do mojej osoby, nie mam żadnej wartości, więc co mi szkodzi, żeby po prostu spędzić swoje życie na ćpaniu i na takich nihilistycznych podejściach, zachowaniach, nie? Więc trwało to tak przez bardzo długi czas, aż w końcu dzięki... Kurwa, no to też jest takie, to jest paradoks jakiś jebany. Ja uważam, że dzięki substancjom psychodelicznym doszedłem do wniosków, że ten tryb życia nie jest tym, czym życie powinno być i nie jest tym, co naprawdę, co da mi takie prawdziwe szczęście albo tym bardziej jakieś spełnienie. Nie jest to czymś, co zaprowadzi mnie do mojego celu życiowego, do jakiegoś powołania, a bez tego powołania nigdy nie znajdę takiego spełnienia właśnie, czy coś. I to wszystko było takie, tak wiele rzeczy były po prostu, te ciężkie rzeczy do zrobienia stały też jak strażnicy do punktu, w którym bym moje życie mogło rozkwitać.
I ja uważam tak, i nie musisz się ze mną zgadzać, że substancje psychodeliczne pomogły mi zauważyć, jak wiele dobrego w moim życiu jest po prostu zamknięte. I że mogę się do tego dostać, tylko muszę włożyć jakąś pracę w to. I tak też zrobiłem przez ostatnie te lata. Przez ostatnie pół roku naprawdę wyeliminowałem, jakby weed był zawsze moim dużym problemem, więc stwierdziłem, że muszę się z tym pożegnać. I chociaż nadal bym bardzo chętnie spędził czas chillując sobie, słuchając muzyki, bo uważam, że muzyka po weedzie jest bardzo piękna. Tak po prostu muszę się pożegnać z tymi aspektami swojego życia, bo aktualnie jest coś ważniejszego dla mnie. Więc przeszedłem przez ten cały proces i wszystkie te jakieś złe nawyki, tak samo jak palenie papierosów, które też stało na drodze do tego, żeby medytacja wyglądała lepiej i na drodze do tego, żeby znaleźć jakiś spokój, żeby być w stanie siebie kontrolować, bo jednak nauka papierosów wygląda tak, że kiedy człowiek pali, to buduje to jakby... Nie jest tyle, że to pomaga ci ze stresem, tylko to buduje jakiś osobny licznik stresu, który nabija się indywidualnie, który polega po prostu na tym, że potrzebujesz nikotyny. Więc no, wybrałem te lepsze rzeczy, lepsze podejście do życia i tak ostatecznie ludzie nazywają mnie narkomanem, więc no nie dogodzisz wszystkim. Wątpię, że dogodzisz komukolwiek. Jedyne, co ci pozostaje, to dogodzić samemu sobie. Dogodzić najlepszej wersji samego siebie.